Czy mówiłem wam, jak robiłem zakupy na obiad dla teściów? Była niedziela. Siedziałem w toalecie. Znaczy, nie na toalecie. Znaczy, na toalecie, ale po to, by grać w spokoju na telefonie. Laura. Szybko zamknąłem.
Otwórz.
Nie?
Powiedziałem, udając zaskoczenie.
Czemu?
Bo się załatwiam.
Zablefowałem jak najlepszy pokerzysta.
Wchodzę za 200.
Dobra, to słuchaj.
Odetchnąłem.
Nie wiem, czy pamiętasz, bo w sumie ja też nie pamiętałam, ale terminarz w telefonie mi przypomniał. Dzisiaj o 14:00 moi rodzice przychodzą na obiad.
No nie.
Przecież jest niedziela, no w niedzielę Bóg kazał odpoczywać.
Znów zablefowałem. Nie miałem pojęcia, co Bóg kazał, a czego nie.
Ale Bóg nie miał teściowej i to ty ją zaprosiłeś na ostatniej imprezie.
Przypomniała mi się impreza i co powiedziałem jej mamie.
Ja panią kocham.
Przypomniało mi się też, co powiedziałem jej tacie.
Patrzę na pana twarz i po prostu mam naszczane gacie.
Przypomniało mi się w końcu, jak ich zapraszałem.
A za tydzień zapraszamy na obiadek do nas.
Tak się odpicujemy obiadek, że po prostu pani proteza z wrażenia wypadnie.
Ja posprzątam mieszkanie, a ty idź zrób zakupy.
Rozejrzałem się po pokoju. Było czysto.
Ale przecież wczoraj sprzątaliśmy.
Ty robisz zakupy, bo ja gotuję.
Ty gotujesz?
Rozejrzałem się po kuchni. Kartony po pizzy z wtorku, czwartku i soboty i opakowania od Chińczyka z poniedziałku i piątku.
Nie dyskutuj ze mną.
Z kobietami się nie dyskutuje. Kobiet się słucha. Dostałem listę zakupów. Spojrzałem na nią. Nie znałem połowy składników. O, schabowy.
Myślę, że twoi rodzice przychodzą na obiad, a nie na cały tydzień.
Zażartowałem, uznając to za jeden z moich lepszych dowcipów.
Jak to na tydzień?
Nie zrozumiała.
Rodzice mają zupełnie różne gusta kulinarne. Tatuś lubi tradycyjnie,
Wyobraziłem sobie jej ojca.
a mamusia nowocześnie.
Wyobraziłem sobie jej matkę. Szedłem i grałem. Spojrzałem przed siebie, żeby się nie przewrócić. Dalej grałem. Znów spojrzałem. Zobaczyłem dresiarza. On zobaczył mnie. Schowałem telefon i portfel w majtki. Zawsze tak robię, gdy widzę potencjalne ryzyko. Przeszedłem na drugą stronę. Zobaczyłem, jak dresiarz też próbuje przejść. Zacząłem biec. Próbowałem usłyszeć, czy dresiarz też biegnie. Słyszałem szybkie kroki. Zacząłem szybciej biec. Okazało się, że słyszałem swoje kroki. Wbiegłem do sklepu. I zobaczyłem, jak zabierają ostatni koszyk. Cofnąłem się po wózek. Jednak się nie cofnąłem. Spojrzałem na ochroniarza. On spojrzał na mnie, wiedząc, że coś knuje. Przeszedłem przez kasę, przepychając się przez ludzi.
Spojrzałem do portfela. Super. Przypomniał mi się patent, który widziałem w internecie.
<laughs> Ale beka.
Włożyłem. Szarpnąłem. Nic. Tak to jest, jak wierzysz we wszystko, co widzisz w internecie. Spojrzałem na ochroniarza. On spojrzał na mnie, wiedząc, że coś rozwaliłem. Przyszedł. Wyciągnął i powiedział.
Jak coś, to w kasie panu rozmieniam.
Dzięki, Sherlocku. Przeszedłem przez kasę, przepychając się przez ludzi.
Przepraszam, czy ma pani może dziesiątkę na dwie piątki to zmienić?
Klienci zabijali mnie wzrokiem. Wziąłem wózek. Super. Wyjąłem listę zakupów. No nie. Przypomniało mi się, jak uciekałem przed dresiarzem. Musiała mi wypaść z kieszeni. Przeszedłem przez kasę z wózkiem, przepychając się przez ludzi. Zapiąłem wózek. Poszedłem szukać listy. Ale zobaczyłem dresiarza. On zobaczył mnie. Zacząłem biec. Wbiegłem do sklepu. Znów zabrali ostatni koszyk. Chciałem się cofnąć po wózek. Spojrzałem na ochroniarza. On spojrzał na mnie. Przeszedłem przez kasę. Wziąłem wózek. Super. Napisałem do dziewczyny, podała listę zakupów. W tym momencie padł mi telefon. Przypomniałem sobie, jak grałem w grę. I pomyślałem, jak bardzo się nienawidzę. Nie miałem pojęcia, co kupić. Przypomniał mi się schabowy. Kupiłem więc schabowego. Wyobraziłem sobie tatę dziewczyny, jak je schabowego. Nie miałem pojęcia, co kupić teściowej. Zobaczyłem sympatyczną kobietę przy warzywach. Skoro zna się na warzywach, to zna się na kuchni. Zobaczyłem, co bierze. Wziąłem to samo. Wzięła kapustę. Ja wziąłem kapustę. Wzięła czerwone ziemniaki. Ja wziąłem czerwone ziemniaki. Wzięła olej kokosowy. Ja wziąłem olej kokosowy. Wzięła mąkę żytnią. Ja wziąłem mąkę żytnią. Stanęła. Cofnęła się. Walnęła.
O, widzę, że ma pan problem z decyzjami.
Wziąłem szybko coś z półki, by się nie domyśliła. Rajstopy. Super.
No proszę, to nie takie trudne. Będą na pewno na panu dobrze leżały.
Co za wstyd. Odjechałem. Podjechałem do kasy. Ona już tam stała. Stanąłem za nią, ale tak by mnie nie zauważyła.
Czy mogę zrobić zdjęcie?
Jasne.
Super. Oglądam pani wszystkie filmiki na YouTubie.
Internetowi celebryci.
Zapraszam do kasy numer 6.
Zacząłem iść do drugiej kasy. Zobaczyłem faceta wychodzącego z chemii. Zacząłem biec. Byłem pierwszy. Ludzie chcieli mnie zabić wzrokiem. Rajstopy.
Da pan te rajstopy tutaj.
Co za wstyd. Nie mogłem otworzyć torebki. Kasjerka mi pomogła. Pakowałem. Znowu nie mogłem otworzyć. Znowu pomogła. Przemiła pani. Pakowałem.
69,99.
Wyobraziłem sobie, jak mówię.
6,9, co? Grosik na szczęście dla tak pięknej pani.
A powiedziałem.
I już bez tego grosza.
Wyobraziłem sobie, jak mówi.
Grosik na szczęście dla tak przystojnego kawalera.
A powiedziała.
Za dużo już tych groszy w kasie mam.
Wyszedłem. Złapałem za worki. Nie uniosę tego do domu. Spojrzałem na ochroniarza. On był zajęty robieniem zdjęcia. Zabrałem wózek i pobiegłem z nim. Biegłem. Ochroniarz biegł za mną. Dalej biegłem. Ochroniarz dalej biegł za mną. Już nie mogłem. Zwolniłem. Dogonił mnie. Spojrzałem na ochroniarza. On spojrzał na mnie. Co najmniej jakby złapał najgroźniejszego przestępcę.
A wózek to do pana chyba nie należy.
Wyobraziłem sobie, jak mówię.
Hajs w wózku mój, więc formalnie wózek też mój.
A powiedziałem.
Nie.
Poczułem się jak kryminalista.
Wiedziałem, że pan coś kombinuje. Ale że aż tak. Wstyd!
Ochroniarz odszedł z wózkiem, a ja zostałem z zakupami. Dresiarz wreszcie mnie dopadł.
Wreszcie cię dopadłem. <laughs> Ale się obsrałeś, ziom. Daj te siaty, bo chuderlak straszny jesteś. To ci je zaniosę do domku.
What the fuck?
Dasz furaczkę na browarek, ziomuś?
Zgodziłem się.
Deal?
Deal?
Co ty tyle żarcia zeżresz? Niezły ma spust, mordo. <laughs>
Hehe.
Zaśmiałem się kurtuazyjnie.
Przepraszam, ale nie było wszystkiego, więc...
Mama się rozchorowała. Chińczyka masz tam.
I listę zakupów.